Większość marek samochodowych ma przynajmniej jeden brzydki model w swojej historii, ale co jeśli powiem Ci, że niektóre marki nigdy nie stworzyły samochodu, który można uznać za nieestetyczny? Przekonajmy się. Zacznijmy oczywiście od Ferrari. Przez ponad siedemdziesiąt pięć lat Ferrari stworzyło jedne z najpiękniejszych samochodów na świecie. F czterdzieści, cztery pięć osiem czy nawet Roma, każdy z nich to arcydzieło. Następnie mamy McLarena. Choć zaczęli produkować samochody drogowe dopiero w dwa tysiące jedenastym roku, w zaledwie ponad dziesięć lat stworzyli jedne z najlepiej wyglądających samochodów na planecie. Od F jeden czy P jeden po siedem sześć pięć L T, nawet Speedtail, choć dziwny, idealnie pasuje do marki, która koncentruje się na prędkości i aerodynamice. I na koniec oczywiście Aston Martin. To marka, która nigdy nie starała się być przesadnie krzykliwa, po prostu tworzą eleganckie samochody, które starzeją się z wdziękiem. Niezależnie czy to stary D B dziewięć czy nowy D B dwanaście, każdy Aston Martin wygląda ponadczasowo. Co o tym myślisz?